Elo, elo, z tej strony Krzysiek. Dzisiaj ponownie zagramy sobie w mm, y, G T A San Andreas. Tak, mm, trochę tego nie nagrywałem. E, dajcie mi chwilę. Dobra, nieważne, bo e, ogółem przed chwilą miałem taki problem z save'em. Nie wiem dlaczego. E, I nie wiem do końca, czy dobrze mnie wczytało, ale chyba dobrze, nie? Dobra, porobimy sobie zadania u Rydera.
Damn.
What you doing? Digging graves?
Damn, where the fuck I put it, man?
Put what, nigga?
Man, the fucking water. Need a little something before I go deal with things.
What things, fool?
My homie L B, he told me about this army motherfucker who got all the guns we need. Not that old school Emmett bullshit neither.
I'm down. Let's roll.
Yeah, you always down, homie. Apart from when you ain't around here.
Nigga, fuck you.
Damn. Man, you want some of this?
Nah, man. I'm cool on that. Where we going?
It's still overlooking East Beach. Better yet, better wait till it's dark. Catch the motherfucker while in bed.
Yeah, I'm feeling that.
Yeah, yeah, that's it. That's it. Come on, nigga, what you waiting for?
Let it go.
Look.
Okej.
Get in, fool.
Pyk. No i jedziemy sobie. Um,
Where is this old motherfucker? And the
czekajcie, bo z tego co pamiętam, to właśnie fajnie by było tu tędy pojechać.
where is this old motherfucker, man? In the hell is
Relax, man. We ain't there yet.
Wiecie co, ja będę musiał to przestawić tu.
Yeah, right, Carl. You always right. That's my homie, Mister Right.
Shut up.
You can't stop me.
O.
Who can't?
Whatever.
Bo e, zasłania mi napis tutaj na górze.
One of the problems about these bands, I don't think any of them are on a major label.
A, jedziemy.
You can't even buy their records. You can only hear them here on this station.
A pojedziemy sobie lewą stroną.
We're so alternative.
O ile było tu przejazd. Tak, był, był, był. Dobra, jedziemy sobie. Mm, oczywiście czas nam się kończy, yy, bo chodzi tutaj o dzień. Yy, bo teraz będziemy okradać mm, jakiegoś tam z y, wojska, z tego co pamiętam. Yy, ogółem dosyć dawno oglądałem serię z G T A z, yy, i grałem w to.
I keep it going R, Radio X, something from a couple years ago, something like that.
Ale z, y, sam fakt, że nie pamiętam do końca całej gry.
I don't know. I can't remember all that stuff. What I do is I play what I want.
Yy,
I'm a sage. I do what I want. I slept with this guy once.
po prostu
Guns N' Roses.
Let's storm the place.
yy, nie znam wszystkich postaci i w ogóle.
Hold up. Let's creep in, grab the guns, and bounce out.
Yeah, yeah, I got it ninja style. Right. Come out, you old bastard.
Shut up!
He can't stop me, you buster Carl. Okay, fool, in you go. I'll keep watch.
Dobra, yy... Dobra. Musimy chodzić na kucku i kraść właśnie takie oto rzeczy. Yy, jeżeli to chodzi, to jest tutaj błąd z maską, jak i z tymi... Mm, znaczy jest błąd z tymi mm, cratesami.
Keep it coming, C J.
Mm, I jest też błąd mm, właśnie z tą maską. Polega na tym, że... O kurde. Mm, polega to na tym, że tam musimy teraz jechać do naszego domu i mm, wejść w szafkę, w naszą szafę. No i musimy wziąć tam w specjalne ubrania.
What I tell y'all? He making a killer.
Wchodzimy w tą zakładkę i też mamy wejść w tą możliwość, czy mamy zdjąć, czy mamy zdjąć i czy jesteśmy pewni. Na tym to polega i wtedy musimy czekać do końca tego daylightu. No i wtedy do, otrzymujemy maskę taką do końca gry, dopóki oczywiście nie zdejmiemy tej maski.
You a natural housebreaker, homie.
Bo oczywiście możemy zdjąć tą maskę, lecz potem nie będziemy mogli z-, nałożyć jej ponownie. Więc no. No, mamy sporo czasu, więc no i jeszcze tutaj chyba nigdy nie sfailowałem z, właśnie z tym czasem, z tego co pamiętam, oczywiście. Ale nie, chyba faktycznie nic. Mm,
There's plenty more in there, homie.
właśnie nie tegowałem. Nie z tego. Nie przegrałem. Jesteśmy w jego sypialni.
Czekajcie tu. Tam jest, jest ten crate. Weźmy go sobie. Dobra. Musimy być cicho. Cichuteńko. A teraz biegniemy do wyjścia. <laughs> Dobra.
Take him for everything you can get.
Dobra, lecimy sobie tutaj. Podnosimy sobie to. Kurwa.
Get off my ridge, you Viet Cong bastards!
Dobra. Zglicowałem się tam w ścianę przez to. Mm. Dosłuję, doszedł ten pasek do końca. No ale dobra, to jest ostatni. I idziemy do wyjścia. Dobra, noise. W ogóle raz e, zabrałem je, e, właśnie jeden ten za łuskiem jego. E, nie zabrałem i tak jakby o innym zapomniałem, ale nie wiem, czy dostaniemy za tą misję hajs.
All right, now we straight. L B got a storage garage down in Seville Boulevard family turf we could use.
Co jest do cholery?
I'm on it. Seriously, Ryder, man, you gotta give up them sticks.
What? And I give up the water, you give up being a buster.
Hold it right there, homie.
Buster?
Forget it.
Forget you, fool.
One day, you gonna wish you hadn't pissed me off.
Did I hear something? Sound like the buster complaining again.
Man, this is childish.
And I ain't talking to you no more, fool.
E, nie wiem, czy kasy dostałem mniej, czy więcej. Znaczy więcej to na pewno nie. Ale czy mniej dostałem, to nie wiem.
Hey, man, what's going on, man?
Przez chwilę myślałem, że będzie leciała muzyka Ghostbusterów.
G's up, bitch.
Co jest do cholery?
Get in, fool.
Come on in, homeboy, hit.
No, wsiadaj, Ryder.
Move, moron, move.
Dobra. Nie wiem, co to była za akcja przed chwilą.
See, I told you. Simple.
Yeah, that was a real breeze.
Say, C J, you gotta get it in your head that this is everyday shit, homie.
Dobra. E, możemy teraz e, kraść różne miejsca. E, tylko że potrzebujemy takiego właśnie e, wozu. Takiego typu. Nie. Mm. I właśnie ta tutaj furgonetka zawsze się będzie mieć.
Okay, look, I'm tired. I'll see you later.
All right, homie. Just think about what I said.
O, i zniknął, lol. Ja wezmę sobie to auto. Tak naprawdę to się nie znam kompletnie, które auto jest lepsze czy gorsze.
Out of the straight. My family is already ashamed of me.
No to chyba nie najgorszy wybór, nie? I chyba za to za... Uuu, la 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 la. Yy, I jeszcze mm, w tej serii chciałbym mm, yy, zamalować właśnie te wszystkie mm, te, te wszystkie właśnie mm, graffiti. O. O, tutaj sobie będę parkował. O, pistolet. Dobra. E, teraz będziemy jechać do misji. Jest Ryder, jest jaj.
Somebody gonna be mad at you for screwing up their ride.
Jajder? Ryder chciałem powiedzieć, nieważne. E, jedziemy. O nie, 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 kolego, ja jadę sobie zapisać gierkę. O kurde, o kurde. E, z... Tutaj też sobie zamaluję.
I can get this guy. Early retirement for you, douchey. Did you get bullied in school up?
Dobra. Uciekamy. Aha, nie ma miejsca na garaż, super. Znaczy nie ma miejsca w garażu. Nieważne.
No, zapiszemy sobie grę. Nie, i będziemy lecieć sobie mm, na kolejną misję u Rydera. To jest chyba będzie misja, którą
Hey, Ryder, what the hell you doing?
kojarzę.
Nigga, I couldn't find that wet I buried, so I'm making my own.
Ooh, strong.
It's easy, fool.
Man, don't do that. You'll saute the both of us.
Morning, boys.
Man, who you calling boy, fool?
Well, what should I call you? Midget?
How about prick?
Prick.
Yeah, prick works.
Man, fuck you.
Bitch, get out of here. Mmm, smells good. What's cooking? Where's mine?
Man, just chill out, all right? Move. Yeah, sweat.
Mmm, my wife loves this stuff, man.
Mm. Ja.
Anyway, there's a train gonna make an unscheduled stop just down the way. It's got a, how you say, little something something on board for you boys. Square business, man.
Catch you later, homeboys.
Asshole.
Oh, Carl, try not to kill any more respected police officers.
Mm.
Please.
Crime has certainly gone up since you got back, kid.
Just doing my part for the community.
Your train's gonna be there in five.
Aha. Dobra. E,
You drive, C J, seeing as you Mister Driver and all.
Ah, uh, not your shit again. Don't give me a hard time about my driving. I ain't got the energy for it, man.
Well, don't go roll the damn car over and blow us all up in flames then.
Nah, I ain't rising to your shit, man.
Good. Means you concentrate on the road then.
<laughs> You love to give a homie a hard time.
Just trying to keep my soldiers alive, nigga.
By nagging them to death?
Watch the road, motherfucker. The road.
e, dobra, tak, kojarzę tę misję. Ale mm, tak szczerze to nie chodziło mi o nią.
That's our train, all right.
Ale nią też znam.
Shit, look like some Northside Vagos got it first.
Nie to. Nie chcę tego tam. O, możemy wziąć to. Dobra, Ballasi do nas przyjecha-, e,
Oh, what's this? We got ballers trying to crash the party?
Look like Tenpenny told every gang in South Central.
przylecieli do nas.
Man, we gonna smoke those baller assholes.
Dobra, może kucnijmy.
Go check out the train, C J.
Dobra, weźmy ammo. Bo zawsze się nam przyda. Nie? Mimo wszystko. Dobra. Wsiadamy do pociągu z amunicją.
Damn, what is that?
Chill out, fool. We gonna be right behind you. Throw me some boxes, C J. Damn, not so hard. Nice throw, fool. Bullseye. You trying to kill me. Can't stop me. Okay, C J, that's all I can carry.
Dobra.
Hop in the car and stab out, fool. Man, we got one time on our tail.
Jedziemy. Aha, i policja nas zaczyna gonić nagle. Fajnie. Dobra, jedziemy sobie do P N Spria.
Oh, shit!
Oh shit, damn! My car!
Head back to Grove Street, fool.
You trying to kill us all, dog. Let's move.
X D, jak wygląda ten samochód na biało i...
Greatest music station in the world.
Ja pierdzielę.
No essays.
W sumie nawet fajnie wygląda.
Coming soon to the Los Santos Convention Center, it's Mike Andrews.
Jak taki mafii.
Poor people, stop complaining. Start living.
O nie, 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 nie.
You can't take your money with you when you die.
Albo bogaczy, o.
Even I can't.
Kurwa.
He's changed millions of
Znaczy wiem, że to auto jest biedne. Dla takich biedszych.
Damn, homie, your stuff is tight.
Yeah, you too, homie.
L B's coming over to stash the shit.
A Ryder, sto-, Ryder stoi.
Okay, later then.
Jeszcze tylko, żeby
For life, C J. For life, you heard?
robił jakąś emotkę. To co, jeszcze jedna misja?
Hey, Ron. Oh. Ron!
Yeah, C J. Hey, C J, tell me why I didn't finish high school.
Cause you been dealing drugs, man, since the age of ten.
No, that ain't it.
<laughs> Cause you have put hands on that teacher for wearing baller colors.
<laughs> No, that ain't it either. It's 'cause I'm too intelligent for this shit, man. I
Am the real deal, fool. Bullshit. A genius.
<laughs> Oh, oh yeah.
Who has more straps than anybody? Who has all the straps, huh?
Uh, a man with a lot of guns. Shit, I give up.
The army, my nigga. The army. Let's go.
Yeah. Yeah.
Go ahead.
Get that out of my face, man.
Go ahead the way.
I, you know I don't fuck with that, man.
Oh, come on, man.
Come on.
Buster.
<laughs> O Boże. W ogóle czemu C J tak nie lubi ma- narkotyków? Nie wiem, dobra. Mm.
You think you can roll this van without killing us both?
Hey, Ryder, where we going?
Ocean Docks.
How we get this van? It wasn't outside when I came through.
My homie L B, he like a clockwork ninja. Real dependable. Unlike some of you motherfuckers.
Give it a rest, man. I lost my little brother, and now I lost my mom.
Don't matter how much shit the city throw at you, C J, you gotta stick by your homies.
Yeah, yeah.
E, nie tędy.
Bullshit! Learn how to drive!
E, jedziemy sobie przez most. Znaczy powinniśmy, nie? Ale nie pojechaliśmy oczywiście. Jak z- zawsze. Ja pamiętam, że zawsze w tej misji zapomniałem, że trzeba przez most tutaj płynąć.
Fantastic, you hit way, man.
No a tak szczerze to nie wiem, czy wyrobię się czasem z tą misją. Ym, no ale dobra. Widziałem tam graffiti. Ale nieważne. Ważna jest teraz misja. Czy jedzie tutaj policjant? Ta jedzie, jedzie, jedzie.
Man, you gotta love that record right there. Cypress Hill,
W ogóle jak to auto się buja. Na lewo i prawo.
This is the spot. National Guard Depot.
Man, this shit look real serious. Are we up for this?
It's National Guard, fool. Weekend soldiers. Ain't no match for Grove Street O Gs. Get in there and open the damn gate.
Dobra. E, tak właściwie to mogłem zapisać grę po więcej życia.
Welcome to America. You got a fucking problem with me?
Dobra. Właściwie to oni mają pistolety, więc to nie jest jakaś najlepsza broń.
Nice job, C J. Thought that was a suicide mission for
Fuck you then.
Sure.
E, skąd, skąd?
Now open the warehouse and keep these motherfuckers busy.
Get the fuck out my way.
E, biegniemy sobie po ammo.
Okay, we in. Move it, Ryder.
Co jest?
You wanna get shot, huh?
Zasadzka! It's a trap! It's a trap! Ryder, it's a trap!
I watch our backs while you use the forklift to collect the crates.
Nieważne. Dobra. Myk.
Okay, homie, let's load this shit up.
Kurde, nie tą stroną jadę. Dobra, jedziemy. Myk. Dobra. Dwa, dwie paki naraz.
Shit, C J. Shit.
O kurde. Jeszcze druga paka.
Huh? What? Who got issues now, bitch?
Dobra, pokonany.
There's more outside.
E, tamta paka się przewróciła. E, to tak szczerze mnie to trochę martwi.
There's too many damn weekend soldiers.
Dobra, Ryder, Ryder, wytrzymasz. Chodź tu, chodź tu.
Keep his head down! Now will you be quiet?
No, e, szybko, szybko, szybko. Bo też nie mam za dużo czasu, nie? Znaczy to e, ta misja nie jest na czas oczywiście. O nie!
Chase you down, but you ain't shit.
Ryder! Pomóż! Nie wierzę. Nie. Nie chcę. Kurde. No nie, jeszcze tu! No nie wierzę, dobra. Będziemy sobie kończyć odcinek. Dwie misje zrobiliśmy, co też zrobiliśmy prawie jedną. Ja będę sobie jechał do domu na zapis gry.
Don't take this personal, but you getting jacked. Ah, shit.
Ogółem.
Yy, więc no. Więc mam nadzieję, że wam się odcinek po- spodobał. I jak zawsze trzymajcie się do kiedyś. Tak naprawdę to nie wiem. Nagram sobie teraz jeszcze kolejny odcinek za chwilę. Nie wiem. No i będziemy się żegnać. Do zobaczenia do kolejnego odcinka. Trzymajcie się ciepło. Cześć!